Jeśli macie taki magazyn energii, to musicie pamiętać, że w przypadku tego magazynu energii mamy potencjalnie 5 punktów, gdzie może dojść do awarii. Pierwsza rzecz, awaria BMS-a. <clears throat> Każdy magazyn energii zbudowany na ogniwach LiFePO4 czy też na takich akumulatorach musi być wyposażony w BMS. Ten BMS dba o to, żeby ogniwa były odpowiednio naładowane, żeby nie były przeładowane, żeby były równomiernie naładowane i żeby ten magazyn pracował poprawnie. Jeśli dojdzie do awarii BMS-a, to albo taki na przykład pojedynczy akumulator nie będzie pracował, czy też wasz magazyn energii, albo będzie niewłaściwie ładował ogniwa LiFePO4, które są w takim magazynie zainstalowane i może dojść po pierwsze do niedoładowania takiego jednego ogniwa, albo do ich przeładowania, a w konsekwencji do jakiegoś tam uszkodzenia ogniwa, nie wiem, pożaru, czy też jakiegoś może w ekstremalnej sytuacji, nie wiem, wybuchu takiego ogniwa. Tutaj trzeba pamiętać, że taki BMS może ulec awarii i że co jakiś czas, jeśli macie magazyn energii i chcecie mieć pewność, że wszystko działa prawidłowo, to powinniście taki magazyn sobie sprawdzać, czy wszystko działa poprawnie. <clears throat>